Z pełnym szacunkiem dla Elany, która naprawdę w wielu momentach zaprezentowała się w bardzo dobrej strony. Trzeba też powiedzieć, że te bramki, szczególnie te bramki, które my tracimy, to, to jest e, analiza do bardzo ciężkiej pracy, do tego, żeby, żeby takie rzeczy się po prostu nie zdarzały, bo e, mamy bardzo dobre fragmenty, nawet super fragmenty, gdzie, gdzie przyjemnie się patrzy na tych chłopaków, jak, jak funkcjonują tutaj. Natomiast przychodzi taki moment takiego us, us, uśpienia, gdzie można byłoby się wydawać, że, że nic się nie dzieje, nagle tracimy bramkę. W pewnym momencie mamy piłkę opanowaną, wydaje się, że spokojnie tracimy bramkę. Dlatego nad tym szczególnie musimy pracować, szczególnie nad tymi momentami właśnie, gdzie, gdzie, gdzie drużyna jak jest skoncentrowana na pełnym, <clears throat> na pełnej mobilizacji, to jestem spokojny, nic się nie dzieje. Ale jeżeli drużyna w pewnym momencie schodzi, jest uspokojona, to na, na, na to się trzeba obawiać. My musimy, tego się trzeba obawiać. My musimy być skoncentrowani od pierwszej do dziewięćdziesiątej minuty, żeby takie rzeczy nam się nie przydarzały.
Pierwszy hat-trick Jose Embalo w barwach Olimpii Grudziądz.
Strzelanie bramek to, to jest jedna rzecz, bo to jest jak gdyby sól futbolu. Natomiast z drugiej strony ja się cieszę, że Jose już bardzo szybko wchodzi tutaj w drużynę, zaczyna poznawać nasz sposób grania i, i dosyć fajnie się wkomponowuje w drużynę. Bardzo fajnie jest tutaj taka, tak wy, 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 wytworzyła się taka, taka koleżeńskość między, między chłopakami. To jest bardzo fajne, bo tak naprawdę mówiąc szczerze, to język piłkarski jest bardzo prosty, po prostu trzeba umieć grać w piłkę i bardzo szybko wtedy można zżyć się tutaj z drużyną i dokładnie tak jest z Jose.